Chrystus zmartwychwstał, alleluja! Cieszymy się nadal radością zmartwychwstania Pana, mimo że to już szósta niedziela, to nasza radość nie gaśnie z tego, że Chrystus zmartwychwstał. Kiedy przyglądamy się dzisiejszej liturgii Słowa, to nie trudno zauważyć, że dominuje w niej temat miłości. Słowo miłość przejawia się w tych perykopach wielokrotnie. I pewnie o miłości powiedziano już wiele, napisano wiele książek, wygłoszono pewnie miliony homilii, ale Słowo Boże ma to do siebie, że ono zawsze mówi dziś do nas. I to, co Słowo Boże do nas mówi, jest zawsze świeże i zawsze jest nowe. Patrząc na dzisiejszą Ewangelię, Ewangelię Świętego Jana o przykazaniu miłości, można w niej zauważyć takie trzy etapy tej miłości. Pierwsza to, kiedy Jezus mówi, że jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Tym źródłem miłości, tą najdoskonalszą formą miłości jest oczywiście miłość Boga, miłość wewnątrz Trójcy, miłość Ojca do Syna i Syna do Ojca. Święty Jan powie nam w drugim czytaniu, że Bóg jest miłością. Jeżeli chcemy w życiu żyć miłością, chcemy się tej miłości uczyć, to warto sobie obrać jak najlepszy wzór. A tym najdoskonalszym, najpiękniejszym, może się wydawać niedoścignionym wzorem miłości jest sam Bóg. Dlatego pierwszą część rozważania Ewangelii warto poświęcić właśnie na miłość, jaka łączy Ojca i Syna. Spróbować się zastanowić, jak wielka to miłość, jak oni wzajemnie sami siebie sobie wzajemnie darują. I kiedy rozważamy tą miłość najdoskonalszą, to przechodzimy do drugiego etapu. A drugim etapem jest przykazanie miłości. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Nikt nie ma większej miłości, gdy ktoś życie oddaje swoje za przyjaciół swoich.
Żeby żyć miłością z drugim człowiekiem, to najpierw muszę tę miłość od Boga doznawać. Tak jak Bóg nie zatrzymał miłości na sobie między Ojcem i Synem, ale posyła Syna, by tę miłość nam objawił, tak i my nie możemy zostać tylko biernymi odbiorcami, którzy przyjmują Bożą miłość, ale mamy tę miłość przekazywać innym. A im bardziej zbliżamy się do Pana Boga, tym bardziej zbliżamy się też do drugiego człowieka. Święty Doroteusz z Gazy obrazował to w ten sposób. Jeżeli wyobrazimy sobie koło i w centrum tego koła będzie Bóg, a my jesteśmy wokół Boga, to jest to im bardziej zbliżamy się do Boga, tym bardziej zbliżamy się do siebie. Tak jak szprychy w kole, im bliżej są środka, tym bliżej są siebie, tak samo my. Im bardziej zbliżamy się do Boga, tym bardziej zbliżamy się do drugiego człowieka. Ale też im bardziej oddalamy się od Boga, to tym bardziej oddalamy się od drugiego człowieka. Coraz więcej podziałów między nami, braku jedności. A wszyscy chcemy przecież dążyć do tego, by żyć miłością, by żyć jak najbliżej Boga. I to przykazanie miłości pyta nas właśnie o to, czy chcemy dzielić się z innymi tą miłością, czy chcemy się do innych zbliżać. I wreszcie, kiedy już żyjemy przykazaniem miłości w naszych wspólnotach, między sobą, jesteśmy ze sobą jak najbliżej, jak najbliżej Pana Boga, to rodzi się ten trzeci etap, kiedy Chrystus mówi: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał. Z tej miłości rodzi się posłanie. Bóg posyła swojego Syna, Syn objawia nam miłość Ojca, żyjemy tą miłością w naszych wspólnotach, a teraz już nie zatrzymujemy się na jej na sobie, ale idziemy dalej. Idziemy do tych, którzy tej miłości nie doznali, którzy tej miłości łakną, którym mamy głosić Ewangelię. I tutaj odnosimy się już do pierwszego czytania, do dziejów apostolskich, kiedy Piotr idzie do pogan, idzie do tych, którzy Boga nie znali, ale którym udzielony jest dar Ducha Świętego.
I Piotr, będąc w miłości Pana Boga, w jedności z apostołami, we wspólnocie, jest pełen Ducha Świętego i wyczuwa ten delikatny powiew Ducha, wyczuwa, czego Bóg pragnie i podejmuje decyzję, by ochrzcić tych, którym został udzielony Duch Święty, by ta misja się rozszerzała, by coraz więcej osób mogło tej miłości doznawać. Ale żeby być tak wrażliwym jak święty Piotr, trzeba właśnie przeżyć te wcześniejsze etapy przyjęcia Bożej miłości, zbliżania się do innych, do Pana Boga i wtedy dopiero iść i głosić innym. Niech dzisiejsza Niedziela Wielkanocna, szósta Niedziela Wielkanocna pobudzi nas do kolejnego, to jeszcze raz do tego, byśmy przyjęli Bożą miłość, byśmy ją rozważali, kontemplowali, byśmy nią żyli w naszych wspólnotach bardzo konkretnie i by otwierała nas ona na innych. Alleluja.